E, Witam, znajdujemy się obecnie na zielonogórskim deptaku, gdzie odbywa się impreza pod hasłem Kraszanka dwa tysiące trzynaście. W tle znajdują się także stoiska z kucharzami, którzy e, gotują wiele specjałów. Czy mogłaby nam Pani powiedzieć, jakie zawody e, tutaj biorą udział i jaki mają cel, e, jaki ma cel cała ta impreza?
No my zawsze, co roku bierzemy udział w Kraszance, bierzemy udział w Wigilii Miejskiej. Jest to taki sposób pokazania mieszkańcom Zielonej Góry i nie tylko, jaką jesteśmy szkołą, jakie mamy zawody i w jakich zawodach kształcimy i jak jesteśmy radosną szkołą. Szkołą, która ma po pierwsze świetną młodzież, świetnych nauczycieli, świetne pracownie i potrafimy to udowodnić poprzez nasze prace. My za moment już mogli popróbować następnej porcji ciepłej jajecznicy.
Co Pana zespół tutaj prowadzi i jakie stoiska są?
Jak co roku jest sporządzana jajecznica na święta przez naszych uczniów. Składa się ona z tysiąca jaj. Wchodzi w skład jajecznicy boczek, cebulka, szczypiorek, przyprawy.
Cały czas zapraszamy. Po lewej stronie sceny mamy jajecznicę, która będzie już za jakieś dziesięć minut gotowa.
Uczniowie są z drugiej klasy zawodowej.
A po prawej stronie prosimy o przeniesienie się do jajecznicy, stoiska z jajecznicą.
E, Jakie zawody biorą udział w tutejszej imprezie?
Kucharze, fryzjerki, technicy procesów graficznych realizują tutaj zdjęcia, kamery. Pierzynką serową.
A grono pedagogiczne e, ma tutaj swój udział?
No bardzo duży, bo oni to przede wszystkim tutaj nakręcili, pomogli nam. Cały czas nam zresztą pomagają, zorganizowali to wszystko w sposób logistyczny i taki, że mogliśmy my, uczniowie, tutaj się zrealizować jako pokazać naszą szkołę. Na tym nam głównie zależało.
Życzymy Państwu ciepłych, zdrowych, pogodnych świąt.